Piękne krajobrazy Beskidu Niskiego. No, trzeba uciekać, ponieważ zbierają się już chmury burzowe. Wczoraj była potężna burza. Na głównym szlaku beskidzkim między innymi znajdują się takie domki, gdzie można się schować, można nawet nocować. Już nieraz widziałem, że ludzie podróżujący GSB nocowali właśnie w tym tutaj domku przełęcz na przełęczy. I tutaj mamy w środku nawet apteczkę. Słuchajcie, wodę ktoś zostawił, nie wiem czy coś. Apteczka, zobaczmy, czy jest w środku coś. Tamtej nie będę dłużej otwierał. No ale mamy tutaj wodę utlenioną, opatrunek podstawowy, rękawiczki, plastry. I ktoś to raczej szanuje, bo jest uzupełniona, więc dewastatorów na szczęście tutaj nie znajdziemy. No i tutaj mamy już tutaj przełęcz, droga. No i fajnie. Jakby ktoś pytał gdzie, to poszukajcie sobie Przełęcz Chałbowska. Dobra, słuchajcie, jakby ktoś pytał, jak wygląda szlak w Beskidzie Niskim w kierunku Bartnego, no to nie jest to odosobniony przypadek. Cały czas idę w błocie takim, no już jakieś 30 minut i cały czas idziesz i taplasz. Słuchajcie, po co jechać na Woodstock do błota? Wystarczy w Beskid Niski jechać i to za free, nie? <laughs> Ja pierdzielę, słuchajcie, ja nie wiem, jak to wygląda, jak na przykład jest tydzień deszczów. Słyszałem z opisów, że tutaj jest masakra po prostu i widziałem, jak ludzie wyglądali, naprawdę tragedia. No ale tak to wygląda, nie da się tu z tym nic innego zrobić. Trzeba iść dalej, zobaczymy. Wiecie, co urzeka w tym Beskidzie Niskim? Właśnie starodrzewie. Bardzo dużo starych drzew i wędruje się takim szlakiem. Tu było podejście pod ten kolanin dość takie, powiem, zaskoczyło mnie. Nie, w sumie nie wykończyło ani nic poważnego, no ale zdziwiłem się. Ostre podejście, ostre. Idziemy dalej. I słuchajcie, dotarłem na Magurę Wątkowską. Dalej idę w kierunku PTTK Bartne. Dajcie sobie stop klatkę, jak chcecie zobaczyć, gdzie to jest, jakie to są czasy. Wołosate 61 godzin 26 minut. No i tu mamy, ale tutaj nie wiem, o co chodzi. Bacówka Bartne 55 minut. Bacówka Bartne godzina 10, to ja idę ten 55 minut. No i tak tutaj wygląda. Tam jest szałas 53, widzicie. Tam można się schować przed deszczem, przed burzą, przed złą pogodą. No i tutaj, słuchajcie, mamy tutaj w czasie wędrówki po Beskidzie Niskim ksiądz Karol Wojtyła, obecny papież Jan Paweł II. I można sobie tu, ja już sobie pieczątkę podbiłem. Tu mamy, popatrzcie się, termometr. Dzisiaj mamy 17 stopni, 1 sierpnia, pamiętna data. No i tu można pieczątkę podbić, tak to wygląda, słuchajcie. Ja już pieczątkę Pokażę w książeczce. Podbiłem. Tak to wygląda. No i dobrze, słuchajcie, tam na dół idę do przełęczy, potem znowu do góry do Bartnej. Chyba zejdę sobie do Bartnej, tam jest jakaś cerkwia, chyba muszę spojrzeć na mapę. Dobra, nie zanudzam. To i tak taki odcinek wakacyjny oczywiście. A i żeby nie było, Misiek cały czas ze mną wędruje, ja nie nagrywam, ale cały czas go mam w plecaku. Na Instagramie wrzucam często zdjęcia, więc możecie tam wejść. I słuchajcie, po ponad 4 godzinach wędrówki gęstym lasem wyszedłem na łąki, polany, jakkolwiek to zwał. Przepiękne krajobrazy. Tam szlak czerwony, trzeba być ciągle czujnym, bo no jest ciężko, ciężko, jest słabo oznakowane, ale dajemy radę, dajemy radę. No i tyle. Piękna łąka sierpniowa już. I słuchajcie, docieram schronisko w Bartnem. No zobaczymy, jak jest w środku. Nigdy tutaj nie byłem. Nie będę głośno mówił, bo jakoś mi się to dziwnie kojarzy, jak ktoś idzie i gada do telefonu. No ale tak to bywa. Tam z dołu nawet szybko szedłem, bo jest podejście duże. I się trochę zmachałem. Ale fajnie. Popatrzcie. Się zabór austro-węgierski. Co by sobie tu zjeść? Przepraszam za to sapanie, jak tu jechać. Dobra, słuchajcie, tu się buta zostawia. Błoto to nie złoto, zostawcie je przed wejściem. Z powodów zdrowotnych placówka będzie otwarta o 13. W każdej potrzebie można skorzystać z werandy, schody po prawej. Mamy tu cerkiew w Bartnem, no niestety zagłusza nas tutaj, prace budowlane robią tak poza tematem. No i tutaj jest Bartne, cerkiew drewniana, słuchajcie, ja wracam do Krempnej, tam piszę 6 godzin na piechotę, mam nadzieję jakiś PKS tam po drugiej stronie przełęczy znajdę. No piękna krowa, piękna. Szkoda, że was na mięso przerobią, no ale w sumie sam lubię mięso, no także przepraszam was. O, jakieś burgery wołowe by zjadł. To, że człowiek musi to mięso jeść. W sumie nie wiem, czy jest potrzebne mięso człowiekowi, czy nie. Ale ładne te krowy, ładne, zadbane. Również jakaś, słuchajcie, stara piwnica i niedaleko tego krzyża.
Ciekawe, czy z wykrywaczami metalu tu już tak grasowali, pewno tak. Temperatura będzie niska w środku, więc różne rzeczy można było tu przechowywać. Może się nawet schronić przed deszczem, może to są jakieś stare schronienia. Trudno mi to ocenić. Jak ktoś ma pomysł, to niech powie. Tak to wygląda. Tutaj w Beskidzie Niskim bardzo dużo znajdziemy przydrożnych krzyży. Tutaj taki z kamienia, na moją ocenę, wysokość około 4-5 metrów. Kapliczka przydrożna. Tam wcześniej była jeszcze większa, może tutaj zdjęcie Wam wrzucę. Tu również jest masa takich mostków, obejść rzeki, można iść przez rzeczkę albo sobie obejść, bo wiadomo, jak pada deszcz mocniej, no to trudno się tu przeprawiać. Ja już mam tak buty brudne od błota i mokre, że to po prostu nie ma sensu se tam. A może nóż a widelec się coś wyczyszczą. Można tu odetchnąć naprawdę, świeże powietrze, cisza, spokój. Przez cały dzień spotkałem może raptem kilka osób, przy czym większość to były osoby, które idą cały główny szlak beskidzki, więc nawet fajnie się z nimi rozmawiało. I znajdujemy się na starym cerkwisku. Tutaj pisze: tut stojała Łemkowskaja cerkwia świętego Iwana Chrestitielia. Jeżeli dobrze przeczytałem, oczywiście. Rosyjski miałem 8 lat, więc jeszcze czytać coś tam potrafię. Tutaj była cerkiew. Została jakaś stara. Słuchajcie, to zwieńczenie cerkwi. To, na czym jest krzyż. Tak to wyglądało. W 45 pewno została zniszczona. Mamy tutaj stare cmentarzysko. Wychodzi się tu pod górę i jest to dość takie klimatyczne miejsce. Dużo takich miejsc mamy w Beskidzie właśnie Niskim. Tam wszędzie są krzyże, nie wiem czy widać. Nie będę tam wchodził. No, także to tak wyglądało. Beskid Niski to jest przede wszystkim stare cmentarze, cmentarze wojenne, cerkwie, no i urokliwa przyroda. Znajdujemy się w Chyrowej i tutaj jest przepiękna cerkiew, kolejna cerkiew na szlaku w Beskidzie Niskim. Warta odwiedzenia i zjechania tutaj z drogi. No, piękne miejsce.
Polecam. I słuchajcie, znajdujemy się na cmentarzu z I wojny światowej w Krempnej. Dość zarośnięty, więc jak ktoś będzie kiedyś w Krempnej i będzie szukał, to musi iść za strzałkami albo poszukać na mapie Google. Natomiast ja łatwo wiem, jak tu dojść. Nie jestem tu pierwszy raz. <clears throat> Bardzo ciekawy. W ogóle, jak wiecie, już Beskid Niski słynie z tych cmentarzy z I wojny światowej. Ja postaram się jakieś shorty powrzucać, może na YouTube, może na TikTok, to zobaczycie. Jest to fajnie wyeksponowany <clears throat> cmentarz, miejsce, no niestety, tragicznych, <clears throat> historycznych wydarzeń. Trochę PRL-u na szlaku też musi mieć. Kto pamięta takie mleczko? TikToczka nagrałem z tym. Za PRL-u były takie tuby, słuchajcie. A w wojsku jak byłem, były tak twarde, że jak koleś jeden, żołnierz, tu ściskał, to się otwarło nie tu, tylko z tej strony drugiej i całe mleczko na niego wyleciało. To się powtórzę, pamiętam do dziś. Duża zawartość cukru w górach przy dużych wysiłkach może pomóc, aczkolwiek ogólnie na co dzień nie zalecam jedzenia cukru. Dość często przy drogach mamy takie tabliczki zwolnij wilk, zwolnij ryś i tam również jest, później wam pokażę. Tak to wygląda. Taki to oto piękny pejzaż Beskidu Niskiego. Kolejny cmentarz wojenny, tym razem w miejscowości Grab, a szczegółowo Ożenna. Jak ktoś będzie szukał, to sobie znajdzie na mapie. Mamy tutaj cerkwisko, oczywiście cerkiew rozebrana w 1953 roku. Tu wam zdjęcia powrzucam. No i cmentarz z I wojny światowej. Jest to, co w Beskidzie Niskim bardzo często się zdarza. Cmentarze z I wojny światowej i cerkwie. Cmentarz wojenny w Grabiu numer 4. To już bardziej okazały. Z takim monumentem. Jak na moje oko to z 15 metrów wysokości to będzie. Prawie jak rotunda, ale na rotundzie to chyba najlepszy jest cmentarz wojenny. Kto tam był, to wie. No i tyle. Lato znowu w pełni. Rano burza potężna była. Tu muszę to jakoś otworzyć. O.
To wam powiem, no cmentarze wojenne I wojny światowej. Czyli żołnierze obydwu wszystkich narodowości chyba biorących udział. Zwolnij niedźwiedź. No akurat z niedźwiedziem to bym się nie chciał zderzyć. Ani go spotkać. Magurski Park Narodowy, do zobaczenia. No być może za rok znowu tu przyjadę. Dziękuję, jak ktoś dotrwał do tego momentu. Trzymcie się.